Dzień dobry, witam. Na imię mam Sebastian. Jestem szczęśliwym użytkownikiem fotela P W pięćset trzydzieści. W trakcie przerwy świątecznej, kiedy jest troszeczkę więcej czasu, no, przeglądaliśmy z małżonką internet, YouTube tak naprawdę, i trafiliśmy właśnie na filmik nakręcony na temat foteli masujących. No i bardzo nas to zainteresowało. Zaczęliśmy troszeczkę więcej szukać informacji na temat tych foteli. No i stwierdziliśmy się, stwierdziliśmy wspólnie, że no fajnie byłoby coś takiego mieć. Wybraliśmy model i pojechaliśmy do firmy Pro-Wellness po to, żeby jeszcze troszeczkę więcej się dowiedzieć i żeby ktoś mógł nam doradzić, jaki tak naprawdę fotel wybrać. Zupełnie byłem zaskoczony. Ten pierwszy masaż odbyłem tak naprawdę w salonie, kiedy pojechaliśmy wybrać fotel i doradca pozwolił nam skorzystać, mnie osobiście skorzystać z fotela. No naprawdę nie wyobrażałem sobie, że ten fotel potrafi no tak dobrze wymasować. Znaczy naprawdę odczucia były no takie, jakby ktoś powiedzmy ręcznie mnie masował i, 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 i naprawdę wiem, że ustawienia tego fotela w momencie, kiedy, kiedy ten masaż odbywałem, nie były jeszcze maksymalne. To był taki jeden ze standardowych programów, a już naprawdę odczułem, że no, jest to coś, coś mocnego i, no i stwierdziłem, że to rzeczywiście ma, jakby oddaje taki rzeczywisty masaż. Praktycznie jadąc do salonu już, już wiedziałem, że pojechaliśmy praktycznie wybrać fotel, a masaż ten, ten który, który tam w tym salonie odbyłem, naprawdę jeszcze dodatkowo mnie przekonał już na sto procent, że muszę mieć taki fotel. No bardzo przyjemnie. E, No, było kilka foteli tak do wyboru. Mieliśmy przeznaczoną na fotel jakąś, powiedzmy, kwotę, tak. Wybierając wstępnie przed wizytą, mieliśmy już, powiedzmy, wybrany model. Natomiast doradca w salonie no, doradził nam troszeczkę inny model, właśnie ten P W pięćset trzydzieści. Masaż, który, który dostałem na tym fotelu P W pięćset trzydzieści, naprawdę był tak przekonujący, że nie było potrzeby korzystać z innego fotela. Byliśmy bardzo pod wrażeniem obsługi, tak, bo w jednym dniu pojechaliśmy, tak, wybraliśmy, zdecydowaliśmy się na, na fotel, tak, a praktycznie drugiego dnia fotel był już u nas w domu. Przyjechali panowie, którzy, którzy ten fotel, fotel wnieśli do, do nas do salonu, tak, złożyli go, tak, muszę powiedzieć, że też plus taki, że ktoś, kto obawia się, że powiedzmy jakiś ma problem z szerokością drzwi wejściowych i tak dalej, nie ma tu żadnego problemu, tak, bo fotel był no, rozłożony w taki sposób, że można było przez te drzwi przejść. Panowie go tutaj na miejscu złożyli, podłączyli, sprawdzili, czy działa. Też poinformowali o możliwościach serwisowania. Także naprawdę byliśmy no, super zadowoleni, bo praktycznie jeden dzień po zakupie mogliśmy już korzystać u siebie w domu z fotela. Mieszkamy tutaj czteroosobową rodziną, tak, małżonka, dwie córki. I praktycznie każdego dnia korzystamy z, z, z fotela. Ja osobiście korzystam wieczorami. Staram się, troszeczkę korzystam powiedzmy z takiej aktywności fizycznej, jeżdżę na rowerze, tak. Po, po przyjeździe pierwsza rzecz, właśnie wchodzę na fotel, ustawiam program, mamy taki program, fotel ma taki automatyczny program recovery, taka odnowa powiedzmy, tak. No i coś, coś fantastycznego. Praktycznie po zejściu z fotela nie czuję zmęczenia, tak, po tej, po tej jeździe. Także, no, tak jak powiedziałem, ja praktycznie codziennie, córki również, raz dziennie przynajmniej korzystają. No i również małżonka, małżonka troszeczkę rzadziej, ale, ale powiedzmy kilka razy w, w tygodniu również korzysta z fotela.
Bardzo fajna, bardzo fajna pozycja. No, wiedzieliśmy też wcześniej, jak, jak kupowaliśmy ten fotel, byliśmy z małżonką zainteresowani tym właśnie, co to jest ta pozycja Zero Gravity. <laughs> No i pierwszy raz korzystałem, tak jak powiedziałem, w, na miejscu w salonie. No i w salonie sprzedaży, tak? No i, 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 i faktycznie jakby potwierdziło się to, co, to, co przeczytaliśmy, tak? Na różnych forach internetowych i tak dalej na temat tej pozycji. Siedząc, nie wiem, czy można powiedzieć siedząc, tak? To taka jest pozycja, no nie wiem, powiedzmy półleżąca, no bo fotel odchyla się do tyłu, tak? Nogi wędrują lekko do góry. No i faktycznie czuję się bardzo fajnie w, w, w tym momencie. Jest takie odczucie lekkości. No, nie ma jakby odczucia, że gdzieś coś w jakimś, jakimkolwiek momen-, miejscu no, człowieka uciska. W żadnym innym fotelu <laughs> nie jesteśmy w stanie czegoś takiego doznać. Mój taki ulubiony program to jest ten recovery, tak, czyli odnowa. I po tym wstając z fotela, no, czuję się praktycznie jak nowonarodzony. Dolegliwości, szczególnie jeżeli chodzi o plecy, no, praktycznie znikają, tak. Tutaj fotel ma też oczywiście możliwość ustawienia niestandardowej intensywności masażu, tak? No bo program automatyczny, wiadomo, ma swoje domyślne ustawienia. Natomiast można oczywiście sterować jeszcze, podsterować sobie ręcznie intensywność. No i powiem szczerze, na początku, kiedy zaczęliśmy korzystać z masażu, to te programy automatyczne były aż nadto, powiedziałbym, wystarczające, jeżeli chodzi o intensywność, tak? Natomiast no, z biegiem czasu widać, że no, ten, ten masaż spowodował, że jesteśmy w stanie już troszeczkę nawet podkręcić tą, tą, tą intensywność. Nie wyobrażam sobie, <laughs> e, może to zabrzmi dziwnie, ale życia, tak, bez tego fotela. To już stało się takim, takim standardem, że, że praktycznie każdy tutaj domownik, łącznie ze mną, no, korzysta z fotela. Ten masaż no, jest bardzo bliski temu masażowi takiemu ręcznemu.
U nas jest taki właśnie przekrój wiekowy w domu, tak? Od, od dwudziestu powiedzmy do pięćdziesięciu. Mieliśmy oczywiście też możliwość oddać w użytkowanie, w sensie dać możliwość skorzystania z fotela naszym rodzicom, tak? Czyli też powiedzmy ten przedział siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Bardzo byli zadowoleni, tak? Także wydaje mi się, że tutaj nie ma żadnych jakichś tam ograniczeń. Po zakupie, kiedy fotel do nas przyjechał, ledwo co został złożony. Mieliśmy akurat taką rodzinną imprezę, także praktycznie <laughs> impreza skupiła się na fotelu. Wszystkie osoby po kolei tak korzystały z fotela, z różnych programów. Także tak, fotel jak najbardziej jest, jest atrakcją na tego typu imprezach. Oczywiście. Wiem, że no, zakup fotela to jest, to jest pewna inwestycja, tak? Bo to, to jest, jest, kryje się za tym no, dość spory koszt, tak? Ale oczywiście są różnego rodzaju modele do wyboru, także każdy, wydaje mi się, jest w stanie znaleźć coś, coś dla siebie, tak? I w, w ramach możliwości, powiedzmy, finansowych. Także ja jak najbardziej polecam. Tak jak mówię, zapraszam przede wszystkim do tego, żeby pojechać do, do salonu, czy do kogoś, kto taki fotel ma, tak? I przekonać się, jak ten fotel działa, bo, bo to jest, wydaje mi się, najważniejsze. Tak jak powiedziałem wcześniej, no, oglądając różnego rodzaju reklamy i tak dalej, no, informacje jakieś docierają, natomiast no, nie ma, nie, człowiek nie jest w stanie jakby przekonać się, jakie są doznania na tym fotelu. A siadając, w, kiedy ja siad, usiadłem pierwszy raz na fotel, no naprawdę byłem, powiem szczerze, w szoku, tak? Że w, ten, w, ta, w taki bardzo mocny, intensywny sposób fotel może wykonać masaż, tak? No fotel ma już u mnie, tak jak mówię, ja go użytkuję pół roku. Pierwsza, największa taka mm, wątpliwość, którą mieliśmy, fotel jest w jasnych kolorach. E, I mieliśmy właśnie wątpliwość, że być może będzie się brudził, tak? No tutaj przy intensywnym użytkowaniu. Natomiast Po półrocznym użytkowaniu praktycznie nie widać śladu, powiedziałbym, użytkowania tego fotela. Ani żadnych obtarć, nie wiem, uszkodzeń materiału, tak. Tutaj są, jest wiele różnego rodzaju przeszyć, tak, na, na tym fotelu. Praktycznie fotel jest jak nowy. Szczerze powiem, nawet po tym półrocznym użytkowaniu no, nie, nie było potrzeby go w jakiś tam sposób czyścić, myć i tak dalej, a fotel w dalszym ciągu wygląda jak nowy. Także, także wydaje mi się, że no, same plusy, tak? Jakość jest naprawdę na najwyższym poziomie. Naprawdę fantastyczna obsługa, fachowość, tak? Już nie powiem o tym, że dostaliśmy rabat, tak, <laughs> na, na fotel. No i później sama czas dostawy, dostawa, tutaj instalacja, tak, w pomieszczeniu. Naprawdę no, polecam. Rzadko, rzadko zdarza się no, w ten sposób, taki sposób obsługi, tak profesjonalny, w tak krótkim czasie wykonany. Także no ja no same superlatywy mogę powiedzieć na temat współpracy i, i zakupu fotela w firmie Pro-Wellness.